Witajcie, ja jestem Wiśnia, a w dzisiejszym odcinku omówimy modyfikację Khorana Prolog. Jak zawsze przybliżę wam e, króciutką treść tej modyfikacji. Jest to średniej wielkości mod, ale gra się w niego bardzo przyjemnie. Jak nazwa wskazuje, jest to wstęp do większego moda, który zapowiada się bardziej interesująco. E, Khorana ma bardzo fajną fabułę i całkiem spory, ładny i nowy świat. Opis e, taki bardziej e, ogólny modyfikacji. Ciekawa fabuła w nowym świecie, około siedem godzin grania, całkowicie nowe pomysły questów, altern- alternatywne możliwości rozwiązań wielu questów, wiele nowych przedmiotów, intro i outro bardzo dobrej jakości, nowa melodia tytułowa, zmieniony poziom trudności. Z tego co wiemy, modyfikacja ogólnie pełna ma wyjść za jakiś dłuższy czas, a sam ten prolog już od jakiegoś dłuższego czasu jest, chyba od dwa tysiące ósmego czy dwa tysiące dziewiątego roku. Głowy dokładnie nie dam. Jeżeli ktoś będzie chciał, to może sobie wpisać ciekawostki, albo nawet podeślę w opisie pod tym filmem bardziej szczegółowe dane o tej modyfikacji, czy kiedykolwiek wyjdzie pełna wersja, a nie tylko prolog. A teraz wam pokażę, jak zainstalować tę ową modyfikację. A teraz wam pokażę, jak zainstalować prawidłowo Khorana Prolog. A oczywiście instalacja jest prościutka, bo jak to zazwyczaj przy większości modyfikacji mamy jeden plik instalacyjny, to cała filozofia. Klikamy sobie po prostu dalej, dalej, już napisało, że Gothic dwa nad skórka wymagane. Szukamy miejsca docelowego z naszym kochanym Gothiciem. Gry, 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 Gothic dwa, klikacie tak, dajecie dalej i powinno wszystko się zainstalować, a modyfikację uruchamiacie poprzez Gothic Starter. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek problemy, możecie śmiało napisać mi na P W, na moim fanpage'u, czy także po prostu wiadomość pod filmem, ja postaram się wam pomóc. To byłoby na tyle, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, na razie.